Cześć, witam. Dzisiaj znowu pogadamy na temat relacji z kobietami. Na końcu tego filmu przygotowałem coś dla Ciebie. Jaki błąd popełnia większość facetów, jeśli chodzi o relacje z kobietami? Przede wszystkim z tego, co zauważyłem, wy się obawiacie rozstania, boicie się zakończenia pisania, boicie się sytuacji, kiedy zostawiacie kobiety w spokoju, bo wam się wydaje, że ta dziewczyna poleci do kolejnego faceta, zacznie z nim pisać, a jak jest atrakcyjna, ojejku, no to już będzie dramat. Ale kobieta nigdy cię nie doceni, jeśli ty boisz się ją stracić. Kobiety zawsze doceniają facetów, którzy nie boją się odejść, którzy nie boją się powiedzieć to koniec. Bo generalnie taki facet ma wartość i dla niej zawsze będzie interesujący w dłuższej perspektywie. Zamiast takiego podejścia większość facetów wybiera takie nastawienie: muszę usługiwać kobiecie, muszę być dla niej grzeczny i w miarę upływu czasu w związku zauważ, że kobieta staje się coraz bardziej niemiła, pretensjonalna, zarzuca tobie, że nie zachowujesz się tak, jak tego oczekuje. Często jest to wręcz absurdalne, ale to właśnie wynika z tego, że ona nie czuje, że jest silnym facetem. Silny facet to dla kobiety mężczyzna, yy, który nie traktuje jej jak yy, celu yy, w życiu. To nie jest mężczyzna, który traktuje ją jak cel sam w sobie, tak? To jest ta różnica. Natomiast wy często zachowujecie się w taki sposób, jakby relacja z piękną, z atrakcyjną kobietą była najlepszym, co was może spotkać. Oczywiście niektórzy faceci nawet szybko się oświadczają. Potem oczywiście się okazuje, że ta kobieta zmienia podejście, nie jest już taka miła, czarująca, nie ma dla ciebie czasu, nie chce z tobą zbyt dużo gadać, rozmawiać, yy, traktuje cię w wyniosły sposób. Dlaczego? Bo jej brakuje tej męskości, brakuje jej tego, żeby jej facet powiedział: słuchaj, nie musisz już do mnie więcej pisać. Kiedyś pamiętam, jeden chłopak się do mnie zgłosił, który zrobił z siebie takiego pantofla w dłuższej relacji, nawet nie potrafił się z tą swoją kobietą już podroczyć, taki był zaszczuty przez nią. I ja mu opracowałem taką strategię, nie będę tutaj dokładnie omawiał wszystkiego, ale mówię mu: słuchaj, powiedz jej, że nie widzisz powodu, żeby z nią dalej rozmawiać. Wyjedź na jeden, dwa dni, zobaczymy, co zrobi. Jak się okazało, zniknął nagle, zaczęła do niego wydzwaniać, pytać, co słychać, co u ciebie, gdzie pojechałeś. I wtedy mu wytłumaczyłem, widzisz, jak ona sama ładnie inwestuje, wystarczyło jej pokazać, kto Ma większe szanse przetrwania po <laughs> zakończeniu relacji i już kobieta książkowo zaczyna szukać twojej uwagi. I tak to też powinno wyglądać w waszym przypadku. Faceci zazwyczaj no, mają z tym problem, że obawiają się stracić tą piękną kobietę, bo mają trudności w poznawaniu innych pięknych kobiet. Natomiast jak ty opanujesz sztukę poznawania wielu pięknych kobiet, takie problemy znikają. Oczywiście w tym temacie zawsze się warto do mnie zgłosić. Dlatego tak jak często mówię, jeśli będziesz facetem, który potrafi łatwo z uśmiechem na twarzy zakończyć relację, dla kobiety będzie to niewiarygodne. Dla kobiety będzie to niewiarygodne, jak jej powiesz, teraz mnie nie całuj, musimy sobie przerwę zrobić. Ona nie jest do tego przyzwyczajona. Większość facetów e, oczywiście uważa, że to jest nierozsądne, natomiast zauważ, że bardzo łatwo wtedy uderzasz w samoocenę kobiety. Jeśli mówisz do swojej toksycznej partnerki, nie będziemy seksu uprawiać, to te narcystyczne nawet się potrafią zdenerwować, tak? Dlaczego? No bo uderzasz, uderzasz silnie w jej niskie poczucie wartości. Normalna kobieta, no to tam będzie zdziwiona, zaskoczona, może na wszelkie sposoby cię prowokować do tego seksu, więc warto to zrozumieć. W bardzo wielu kwestiach może się okazać, że po prostu stracisz na to całkiem sporo czasu, żeby tą kobietę naprawić, żeby na nią wpłynąć, żeby rozwinąć z nią relacje. Za to dużo więcej zyskasz, kiedy będziesz obojętny, kiedy będziesz niechętny i bardziej wymagający. Warto, żebyś sobie to zapamiętał. Wielu facetów tutaj niestety popełnia błędy, przez które traci kobiety. Czasami dziewczynie warto powiedzieć, wiesz, że możemy się nie spotkać, wiesz, że cię mogę nie polubić, wiesz, że mogę cię już nie zobaczyć, wiesz, że już więcej nic nie napiszę. Pokaż jej, że to się może zakończyć i zademonstruj, że tak się faktycznie może stać. Generalnie jak jesteś facetem, który tylko rozwiązuje problemy w związku, chce z nią być, chce z nią rozmawiać i za wszelką cenę próbuje ratować relacje, im bardziej wciągasz się w tą relację, im więcej masz do stracenia, tym jest coraz gorzej. Spójrz na tych wszystkich facetów, którzy dorobili się nawet majątków, rodziny, dwójki dzieci, mają kasę, dobrze sobie radzą finansowo, a w związku nie wychodzi. Dlaczego? Oni się w całości poświęcili dla kobiety, dla relacji. Zrobili z niej księżniczkę. Ona przestała się w ogóle o cokolwiek starać, no bo nie musi, skoro facet wszystko zapewnia. Zdaję sobie sprawę, że wy zostaliście wychowani w zupełnie innej wierze. Wydaje wam się, że jak facet dba o kobietę, to ona o tego nie zapomni. Ona zaczyna o niego też bardziej dbać. Natomiast rzeczywistość wygląda zupełnie inaczej. Im bardziej dbasz o kobietę, zabiegasz o nią i nie stosujesz tych kruczków, o których mówię, trików, żeby ona sama bardziej inwestowała, starała się o ciebie, tym generalnie twoja relacja, twój związek rozwija się słabiej, gorzej. Wyciągnij z tego wnioski. Oczywiście zawsze możesz do mnie napisać. Mogę ci pomóc odzyskać kobietę, naprawić związek. Pisz do mnie na frywolny małpa uwodzenie w dzień kropka p l. Bardzo ważne jest, żebyś pokazywał kobiecie, że ona też cię może stracić, że ty nie rzucasz słów na wiatr i skoro jej powiedziałeś, nie zobaczymy się, to tak może być, bo przestałeś się odpisywać. Wiesz, czasami widzę taką sytuację, gdzie facet tam grozi palcem dziewczynie, tylko spróbuj jeszcze raz z tym kolegą pisać, a ona dalej pisze. Dlaczego? Bo ty nie wyciągasz konsekwencji. Nie pokazujesz jej za pomocą swojego zachowania, że faktycznie możesz zniknąć, dlatego ona cię po prostu nie szanuje. I ten szacunek trzeba sobie wypracować. W innym wypadku możesz stawać na głowie, możesz się martwić, możesz próbować o nią zabiegać, nic z tego dobrego nie będzie wynikać. Więc czy tego chcesz, czy nie chcesz, kobieta zawsze cię ocenia z punktu widzenia, czy ma motywację z tobą być, czy cię pragnie, czy jesteś dla niej zbyt dostępny, uległy. I popatrz na to z tego punktu widzenia. Jak jesteś zbyt dostępny, uległy, robisz to, co ona chce, po pewnym czasie się po prostu nudzisz. To jest zbyt mało ekscytujące emocjonalnie. Więc tym bardziej, jeśli kobieta jest dosyć spontaniczna, impulsywna, ona, ona szuka zupełnie innych bodźców i dlatego może się wydarzyć zdrada, czy tutaj jakiś romans na boku. Warto o tym wiedzieć. Oczywiście zawsze możesz się do mnie zgłosić. Pomagam w tego typu relacjach. Nawet swoją kobietę do mnie na terapię możesz wysłać. Taką usługę zdecydowałem się odpalić i wtedy postaram się jako psycholog przemówić do rozsądku. Warto z tego skorzystać. Niemniej jednak pamiętaj o tym, że masz być najważniejszą osobą w związku. Jeśli ona nie jest w stanie ci zaoferować tego, co ty oczekujesz, powiedz jej, to koniec, nie musimy się spotykać, nie napiszę więcej, nie pogadamy więcej. Po co dzisiaj do mnie piszesz, jak ostatnio się nie postarałaś? Pokaż jej, że ty faktycznie czegoś konkretnego wymagasz. W innym wypadku, no niestety, twoje relacje z kobietami mogą się okazać bardzo słabe, marne, a kobieta przecież nie będzie cię chciała szanować, nie będzie chciała ci się w pełni oddać. Warto o tym pamiętać, warto sobie te słowa zapamiętać. Natomiast dzisiaj też coś dla ciebie przygotowałem i myślę, że to będzie całkiem dobra propozycja. Tylko do dzisiaj do północy mój najnowszy kurs Jak się droczyć z kobietami dwa zero, techniki droczenia, dwieście złotych taniej, jutro cena wzrośnie dwa razy do góry o północy.
Więc jak jesteś moim stałym klientem, to kupując ten materiał drugi gratis możesz sobie za darmo wybrać. Korzystaj, kurs kropka uwodzenie w dzień kropka p l łamane przez D R dwa. Osobiście uważam najlepszy materiał o atrakcyjnej rozmowie z kobietą, jaki nagrałem do tej pory. Pobierz, skorzystaj, a zobaczysz, jak nie jedna kobieta będzie bardziej podniecona tym, co jej mówisz, tym, co z nią robisz. Myślę, że naprawdę bardzo wartościowa wiedza, którą warto wykorzystać w praktyce i już zobaczysz poprawę w jakości komunikacji z kobietą. Przetestuj cały ten nowy materiał do dzisiaj do północy. W dużo niższej cenie to wszystko, a droczenie zawsze spowoduje, że zintensyfikujesz emocje w komunikacji z kobietą. Polecam.